W 1976 roku kardynał Wojtyła powiedział: w niedalekiej przyszłości musimy być przygotowani do wielkiej próby, próby, która będzie nawet wymagała gotowości do oddania swojego życia i do całkowitego oddania się Chrystusowi i dla Chrystusa. Bracia i siostry, obecnie nadszedł czas dla nas, uczniów Jezusa, aby jako Kościół Chrystusowy, a przynajmniej ta jego część wierząca, powiedziała Bogu tak, a szatanowi zdecydowanie nie. Dalej dla każdego z nas, ludzi świeckich i duchownych, nadeszła godzina podjęcia najważniejszych decyzji. Żyjąc w czasach wielkiej